Witam serdecznie wszystkich sympatyków i zwolenników i innych, którzy nie znają systemu miłości, a może kiedyś poznają. Więc ta miłość wygląda tak. W systemie miłości powinno się dbać przede wszystkim o kulturę osobistą. To jest najważniejsze, osobista kultura. Potem najpierw osobista kultura w słowach, bo to jest kultura najwyższa. Kultura w ubraniu i we wszystkich innych sprawach. Najważniejszy w życiu, jak ojciec Pio powiedział, jednak jest spokój. Dopiero w spokoju i w miłości można tworzyć kulturę, a miłość poprzez kulturę jeszcze bardziej się rozdyma, czyli coraz większa miłość się dzieje przez kulturę, przez dobre uczynki, przez jasne uczynki. Więc trzeba dbać o siebie. Ojciec Pio przecież też dbał o siebie, pomimo że chodził w takich łachmanach, ale mimo to miał te stygmaty i pachniał fiołkami. Nawet po śmierci, gdzie, gdzie niegdzie przychodzi i zapachnie fiołkami, więc perfumy też powinny być. I są perfumy fiołkowe. W pierwszym tomie okładka, pamiętacie, ma trochę ten zapach <clears throat> fiołkowy. Ale chodzi o to ogólnie, żeby w tej kulturze osobistej i społecznej również dbać o to, aby dobrze wyglądać. No oczywiście perfumy, jak podkreśliłem, są potrzebne, trzeba, żeby innym sprawiać przyjemność, bo przecież my chodząc tak zwyczajnie, nie myjąc się, nie kąpiąc, no to różnie z tym bywa, <laughs> różne zapachy się wydziela, więc raczej dbać o to, póki jest jeszcze woda na planecie. A wody na planecie jest oho, ho i trochę. Ile tam? Trzy czwarte chyba to planeta, albo jedna, albo jedna trzecia to woda, znaczy woda, woda, mówię o wodzie. Więc wody jest dużo, nie ma problemów, tylko ci gospodarze, tak zwani systemy, które tu działają, niestety każą nam płacić za wodę, jeszcze niedługo pewnie za powietrze. No za perfumy już każą płacić, bo tak już jest, ale na przykład na łące czy gdzieś są kwiatki, róże pięknie pachną, tulipany, jest za darmo. <laughs> Jeśli, jeśli się nie kupuje ich oczywiście. No ale kiedyś to będzie pewnie inaczej, że nie będzie aż tak, trzeba będzie wszystko kupować, kupować bez sensu i będzie inaczej. Myślę, że kiedyś był okres taki, że nie było pieniędzy, była wymiana dóbr, ale czy to było lepsze, czy gorsze, trudno to ocenić. W niebie tak nie jest na pewno, nie ma pieniędzy, nie ma takich wymian, ponieważ każdy ma swoje ogrody, swoje pałace Nie musi kopać, nie musi się męczyć i pocić. Tam nie ma potu. Tutaj jest pot i są różne grzyby i tak dalej. Dlatego trzeba się perfumować najlepiej tak, żeby nie za ostro, żeby dobrze to pachniało i wszyscy powinni to stosować. Wtedy społeczeństwo będzie dbało bardziej o siebie. Jeśli tak zostawi sobie o tak, no to jest trochę gorzej z tym. To znaczy, że i nawet i duchowo człowiek sobie tak o machnie ręką, a po co tam się starać o to, o tamto, taką cnotę, takie akty strzeliste. No jeśli nie dbasz o ciało, no to nie będziesz dbał i o ducha. Chociaż niekoniecznie zawsze tak jest. Na przykład Franciszek z Asyżu chodził w jednym worku pod koniec cały czas, <laughs> śmierdział na pewno, no bo ten worek trzeba i jeszcze, jeszcze go łatał. Dziura na dziurze jest, jest na tym worku. Jest zresztą szata świętego Franciszka w Asyżu wystawiona, w czym chodził. Ale tam chodziło o inny przekaz, nie o to, żeby chodzić w workach. Kiedyś ojciec Pio mi powiedział, że dzisiaj są inne czasy, nie takie, że trzeba chodzić w workach. Odwrotnie. Święta Teresa mi powiedziała, jak zeszła na rozmowę, mówiła, że masz dobrze wyglądać, zawsze ogolony, bez brody. <laughs> Niektórzy brody zapuszczają. No dobra, okej. Kobiety na ogół nie lubią, jeśli ktoś ma mężczyzna brody, z tego co się orientuje. Ale niektórzy mają, mnisi mają, tak sobie zapuszczają, ojciec Pio miał, niektórzy naśladują ojca Pio, potem zrobi, robią się takimi dziadami, nie mężczyznami, szczerze mówiąc. Albo tacy nieogoleni jak żurek, taki ledwo taki na ten zarost, to przecież paskudnie to wygląda, w ogóle się nie nadaje nawet do telewizji, a co dopiero zostać ministrem z taką brodą. Powinno się dbać i o psychę. Jeśli się startuje na posła, na posłankę, powinno się jednak takich ludzi troszkę przebadać pod kątem etyki, moralności, estetyki również. Dlaczego nie? Żeby dali przykład. Mają pięknie wyglądać, dobrze. Tak jak w niebie. W niebie wszyscy pięknie wyglądają, cudownie wręcz. I dbają, to znaczy ich wyobraźnia dba o to, żeby każdy pięknie wyglądał i pięknie pachnął. Jak zeszła na rozmowę do mnie Bronia, to była siostra Ludwika. Ona nie, nie, nie do mnie, przepraszam, źle powiedziałem. Ludwika, siostra zmarła i po miesiącu przyszła do Ludwika na rozmowę. I Ludwik się pyta, jak tam w niebie jest, a ona mówi, jak tam jest pięknie. Mówi, jak tu jest pięknie, jaka zieleń, jakie łąki. Ona kiedyś marzyła o tym i tam to dostała. Tak samo, jeśli mamy swoich pupili tutaj na ziemi, to ta cała wyobraźnia, ta cała forma tej miłości przenosi się również tam. Dlaczego by nie? Tam wszystko jest możliwe.
Można mieć swoje mm, <clears throat> słońca, <laughs> które lubią, gdy się lubimy, gdy to zachodzi, jest półmrok i tak dalej. Możemy wszystko wykonać w niebie, co chcemy, bo tam nasza wyobraźnia jest niebem i kreujemy sobie niebo na własny wzór. Tutaj też to robimy w zasadzie, ale ile to się trzeba namęczyć, żeby coś wyszło. Ile zachodu, ile pracy, żeby sobie perfumy kupić, jakieś lepsze, nie jakieś dziadowskie. I tak dalej, i tak dalej. No ale kogo stać na lepsze perfumy dzisiaj w tym świecie? Bida taka, Tusk doprowadza do nędzy Polskę. <clears throat> A miało być tak dobrze. W ogóle cała Europa upada w tej chwili. Będzie dobrze, ale za jakiś czas. Gdy to wszystko, po tym wszystkim dopiero, jak ojciec mówił, po tym wszystkim dopiero przyjdzie ta wielka odnowa społeczna. Ale co to znaczy po tym wszystkim? Jeszcze tego po tym wszystkim nie było, dopiero będzie. <clears throat> Będą wielkie zmiany i przemiany <clears throat> świadomościowe, polityczne, geograficzne również. Państwa będą inaczej troszkę urządzane. Na pewno tak będzie, skoro ojciec Pio powiedział, że Lwów wróci do Polski. <laughs> To będzie jakieś przetasowanie niezłe. To się jeszcze będzie działo. <clears throat> Ja mówię tylko na podstawie tego, co ojciec Pio mówi. Nie, nie słucham żadnych jasnowidzów, bo oni plotą bzdury kompletne, zarabiają tyle kasy. Ten Rator to chyba, nie wiem, coś tam, Sławek nawet to chyba powiedział, że on na tych bzdurach, na tym, na tym, tej, na tej głupocie i na strachu, jakie tam opowiada <laughs> ludziom, ludzie się boją i płacą jeszcze za to. To mówił, że to Sławek mówił, Piwowarczyk przecież w tym ostatnim jego wywiadzie, to chyba dwieście tysięcy powiedział, na miesiąc zarabia. To tak minister tyle nie zarabia, co jakiś youtuber. Może się pomylił, Sławek, dwadzieścia tysięcy, dwieście to dużo. <clears throat> No ale jak się ma tyle subskrybentów, to jak Jackowski, no to, to ogromne pieniądze tam idą, bo trzeba zapłacić, żeby, żeby być, żeby zadać pytanie czy coś. No ale to, to nie nasza sprawa. Naszą sprawą jest miłość i ojciec Pio mi mówił, że przede wszystkim mam mówić i pisać o miłości. Więc to robię, mówię o miłości, najważniejsza rzecz. Te trzy książki, na, już właściwie dwie już wydane, trzecia będzie. No ja na tych książkach przecież nic, ani złotówki nie zarobiłem, no nie chcę nawet. Owszem, tam z innej strony troszkę było wpłat, ale na, na książ-, z książki nic, nic nie chcę i nie było, <clears throat> żeby to była czysta robota <laughs> niebiańska. I o to właśnie chodzi. Więc mówię o tej miłości, przekazuję tą wiedzę na tyle, ile umiem, na tyle, ile potrafię powiedzieć o niej.
Ojciec Pio powiedział mi, nie filozofuj, bo ci nie pomożemy, mów prostym językiem, jak najprostszym i niedługimi zdaniami, takimi centralnymi, które uderzają bezpośrednio w serce i w umysł. Czasami troszkę filozofii potrzeba, ale tylko dla zachęty, po to, żeby powiedzieć coś okrężnie i zachęcić do myślenia, do wyobraźni, do pobudzenia swojej duszy do życia. Bo życie jest w duszy, a nie w ciele. Ciało ma tylko uzewnętrzniać to i uzewnętrznia. To ciało jest niedoskonałe, tak jak wilka widzicie tutaj. No wilk, takie formy wymyślono w kosmosie różnych zwierząt. One też mają duszę, też potrzebują się wyzwolić, <clears throat> bo jak mówił Paweł, całe stworzenie, całe stworzenie jęczy i wzdycha w bólach rodzenia, czyli zwierzęta też, oczekując synów światłości, którzy powiedzą, gdzie jest niebo, jak się wyzwolić z tego kosmosu, z tego ciała, które, które jednak umiera. Co tu dużo mówić. Tak się ludzie zorientowali, chyba że jednak ludzie sami w sobie umierają. Ale nie żyją tym, żyją czymś innym. Za dużo pracy, za dużo chaosu, za dużo walki o dobra materialne, o prywatę. Ojciec Pio mówił, że powinno się pracować no, góra do pięciu godzin. No a prywata <clears throat> to zajmuje niektórym całe życie. Nie, nie są w stanie zdążyć się zastanowić nad swoim życiem, nad swoim losem, nad tym, że yy, nie od dóbr zależy życie człowieka. Nie od dóbr materialnych, ojciec Pio powiedział. Nie od dóbr materialnych zależy życie człowieka, ponieważ życie jest inne. Życie jest w duchu, a ciało przemawia tylko swoimi <clears throat> zmysłami na zewnątrz. I wszyscy ludzie, którzy są na zewnątrz, mogą się komunikować wzrokiem, słuchem, dotykiem i tak dalej. Umieć to trzeba wykorzystać, żeby ta energia z powrotem wróciła do środka. Nasycić się tym światem, ale ostrożnie, <laughs> ostrożnie, bo dużo zła jest tutaj. Pięknem się nasycaj, kulturą, kwiatkiem i innymi rzeczami, a nie złym, jakimś bitką, jakimś wojną, czy czymś tam, czy jakimiś huraganami, które niestety też są. Żywioły szaleją na tym świecie i trudno ich uniknąć. Niektórzy żyją w takich regionach, że ciągle są trzęsienia ziemi, co zbudują jakiś domek z drewna albo z czegoś, to już za chwilę, w następnym roku już go nie ma, wszystko sprzątnięte. Ale i tak dalej to tam <laughs> mieszkają i budują się. No to trzeba być naprawdę troszkę niemyślącym. <clears throat> Po co się tam budować w takim rejonie, gdzie są tornada i tak dalej? To wszyscy już mniej więcej wiedzą.
No ale klimat jest jaki jest, od wieków się zmieniał, raz było tak, raz jest tak i to wszystko działa. Umieć się w tym wszystkim rozeznać i jednak walczyć o miłość, bo tylko miłość zbawia, kultura zbawia, cnoty zbawiają, dobro zbawia, a jak kultura zbawia, to i perfumy zbawiają, to i idziesz do łóżka, to się troszkę przemyj, <laughs> troszkę się poperfumuj, żeby to wszystko ładnie pachniało, a nie żebyś tam taki sobie leżał jakiś, o. Wiecie, o co chodzi. Ma być pachnąco wszędzie. I w, i w pracy, i w domu, i w łóżku, i gdziekolwiek. Nie, nie poddawać się temu kosmicznemu smrodowi, który jest, który ciągle odkurzamy, bo to wszystko się tutaj piętrzy. Niekiedy, no nic, niekiedy wszystko gdzieś tam niezbyt dobrze pachnie, w pociągach szczególnie, toaletach, jak się przejedzie niekiedy, ja pamiętam też tak było, smród niesamowity, ale nikt nie sprząta, bo wiadomo, że się wszystko rozkłada, taki jest system biologiczny, łańcuch właśnie przetwarzania materii w ten sposób działa. No ale na wszystko można jakoś zaradzić. Więc najważniejszy jest kultura. Najważniejsza jest kultura, bo od tego zaczynamy, bo w materii to już się urodziliśmy, to już wiemy, kulturę trzeba szerzyć pod każdym względem. Porządek, kultura w miarę, ale nie do, nie za, nie do przesady, bo jak się zajmiemy znowu samą kulturą tylko, to zmarnujemy życie na promowanie kultury. A to nam niewiele da, jeśli chodzi o myślenie duszą, transcendencją swoją wewnętrzną. Także wszędzie trzeba wyważyć, zrównoważyć i być obiektywnym, ale na zewnątrz pokazywać się raczej pięknie, schludnie, a pięknie, dobrze, żeby każdy mógł, nawet biedni ludzie, którzy tam nie mają wiele pieniędzy, bo te emerytury za Tuska to są takie niektóre siedem, siedemset złotych niektórzy dostają jeszcze. <laughs> Co to za emerytura, to nie wiem. Są jeszcze takie emerytury. Coś strasznego po prostu. A Tusk, ile on tam ma? sześćdziesiąt tysięcy plus chyba <clears throat> miesięcznie. No to powinno się kiedyś to wszystko pozmieniać. Nie, nie powinno być takich dysproporcji, różnic, bo to wtedy jak się władzę dostanie i duże pieniądze, to wszystko mogą zrobić. Nawet wojnę wywołać, pozamykać ludzi. Tusk to by wszystkich pisowców pozamykał. Cała ta lewica, to lewactwo całe to jest tak okropne, że po prostu tego nawet się słuchać nie da. Oni widzą tylko raj na ziemi i huzia na juzia. <laughs> To jest dla nich najważniejsze. Nie ma tam żadnych wartości większych. Kulturę owszem promują, bo trzeba, bo jak ktoś się nie, nie będzie pokazywał w sposób w miarę kulturalny i schludny w telewizji, to go nie, nie zaakceptują, nawet go nie zaproszą, więc oni też wiedzą, że kultura jest ważna. Ale poza kulturą jest duch, dusza i tam trzeba iść. Dopiero zaczynamy od kultury, a idziemy w głębiej, w transcendencję, w rozwój duchowy i tak dalej, i tak dalej.
To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się jeszcze. Pomódlmy się za wszystkich, którzy proszą mnie, za tych, którzy są chorzy, mają problemy różne i proszą mnie o, o jakieś wsparcie duchowe, o modlitwę. Ja zawsze się modlę za tych, za te osoby. Prawie codziennie ktoś tam prosi o modlitwę, więc jak Ojciec Pio powiedział, że wszystkim, których będziesz polecał, to im pomogę. Więc po, ci, którzy mi polecają, to wy też możecie polecać tak samo, bezpośrednio. Więc polecam wszystkich i tych, którzy, o których już zapomnieliśmy nawet, <clears throat> bo już nie pamiętamy, bo pamięć mamy taką zepsutą. To nie jest pamięć oryginalna, tylko pamięć sztuczna, biologiczna. To jest sztuczne wszystko. Biologia jest sztuczna, wywołana przez aniołów. To nie jest naturalne. Natury, naturalne jest wszystko duchowe, a nie, a nie naturalne, fizyczne, takie, jaka natura materialna nam się pojawia i przejawia. To są wszystko sztuczne rzeczy. No ale mówimy, że to natura. No tak przyjęliśmy, komuniści tak chcieli, ideolodzy tak chcieli, nawet Kościół tak chce, że to jest natura stworzona przez Boga. Akurat wulkan jest stworzony przez Boga specjalnie, żeby tam wybuchł i komuś krzywdę zrobił i całe miasto zmiótł. No to Bóg to stworzył, tak, Bóg na pewno, bo on właśnie chciał, żeby zabić całe to miasteczko. To tyle i pomódlmy się. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. <clears throat> Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święty Michale, Archaniele, przyjdź ze swoim niebiańskim wojskiem i uchroń nas przed demonem zła, któż jak Bóg jest dobry, mocny i w miłości nieskończony. Jeszcze tylko jedną myśl trzeciego tomu przeczytam. Śledząc przebieg następujących po sobie zmian, zauważamy, że człowiekowi są potrzebne pewne etapy dochodzenia do Boga. Wiedzę o duchu zdobywa się powoli, płaszczyzna po płaszczyźnie. Nadzwyczajnie w tym przechodzeniu etapów jest to, że one idą po sobie prawie niezauważalnie. Tak z wiekiem starzejemy się, dorastamy, to nie czujemy tego tak z dnia na dzień. Nie widać, dopiero później. <clears throat> Niezauważalnie, płynnie to wszystko przechodzi. I trudno oddzielić jeden etap od drugiego. Dopiero z perspektywy czasu możemy zauważyć kontury. Niemniej może się zdarzyć i tak, że jedno mądre zdanie potrafi zmienić całe życie człowieka. Słowa Ojca Pio, to mi powiedział. I nieraz piszecie mi tam już nie, przez te lata właśnie, że to, co powiedziałem nieraz na Wiesiorynce, zastanowiło bardzo. Potem gdzieś tam doczytali w moich pismach, są dostępne na, w P D F-ie, dwa tomy za darmo przecież. No to, że im zmieniło całe życie, całe podejście do, do, do wszystkiego, do biologii, do kosmosu, do siebie, do celu życia. Zmieniło im spojrzenie, a to jak się zmieni spojrzenie, to potem się człowiek ustawia już do tego spojrzenia i układa sobie życie i meble według tego spojrzenia. <laughs> Także warto o tym pamiętać, że może czasami tak być, że jeśli już dorastasz i poznasz jedną myśl taką głębszą, która czekała na ciebie, to możesz zmienić wszystko w sobie i, i przez to się też zbawić. Także warto nawet jedno zdanie przeczytać. To tyle na dzisiaj i pa pa.